Siódma trzydzieści. Rower trzeba okulbaczyć i ruszać w trasę. No, dzisiaj jeszcze rower zasłużył na smarowanie łańcucha. No, łańcuch się już powoli robi czarny. No, żeby nie było za dobrze, to wyjazd z tego ośrodka jest oczywiście pod górkę. Słuchajcie, no i tak rozpoczął się ten mój piąty dzień podróży. W tej chwili jadę w kierunku wschodzącego słońca, no ale odbiję na pół, no później na południe. Wczoraj patrząc na mapę dotarło do mnie, że no opuściłem już Warmię i Mazury, wjechałem w piękne Podlasie. Czyli zaczyna się ten mój najbardziej ulubiony etap trasy. A jednak Podlasie i Polesie to jest po prostu dla mnie najpie-, najpiękniejszy rejon, czy najpiękniejsze rejony. Dzisiaj rano, rano pogoda, pogoda była dość chłodna, tylko pięć stopni. Także pierwszy raz na tym wyjeździe założyłem nogawki. Mam nadzieję, że będzie cieplej, no ale tak patrząc na pogodę, to, to robi nadzieję. O. Wjechałem już na teren Wigierskiego Parku Narodowego. Zbliżam się w tej chwili do klasztoru nad jeziorem Wigry. Od Suwałk przejechałem w tej chwili jakieś czternaście i pół kilometra. Cały czas wydzieloną drogą rowerową, asfaltową, oddzieloną od ruchu samochodowego. No niestety podróżowanie o tej porze roku ma tą wadę, że jadąc przez takie turystyczne miejsca, zwłaszcza rano, to można po prostu z głodu paść. No, Green Velo przez Wigierski Park Narodowy prowadzi no, generalnie drogami jakimiś tam asfaltowymi między wioskami. Natomiast no, tu sama końcówka, ostatnie paręnaście kilometrów, no, wprowadza w las, taki prawdziwy las. Tu jest las objęty ochroną zachowawczą, jak to na tabliczce było wcześniej. I tu już jest taki fajny klimacik.
Nie ma słońca, znaczy jest gdzieś tam za chmurami, ale dzięki temu ten las zrobił się taki ciemny, ponury, lekko nastrojowy. Bardzo fajny. Nie wiem, czy to będzie słychać, czy się nagra, ale jest, znaczy pięknie ryczą jelenie. I to kurczę do południa, przecież jest dziesiąta rano. To co tu się musi dziać w nocy? Stanąłem tutaj pośrodku niczego, żeby pokazać wam, jak pięknie wygląda ta czarna hańcza w swojej dzikiej postaci. No, a wierzcie mi, że ten film, kamera nawet w jednym procencie nie oddaje tego, jak to wygląda w naturze. No, piękno tego odcinka, <clears throat> czy między no, w Wigierskim Parku Narodowym, czy tam kawałek za nim, już w kierunku na Augustów, no jak dla mnie determinuje Czarna Hańcza. Po prostu ta rzeka ma coś w sobie, ma swój urok, jest dzika, wijąca się i bardzo, bardzo czysta. No i to jest ta proza podróżowania. Niby sklep, niby otwarty, no ale zamknięty. Jedzenia nie będzie. A następny trzeba sprawdzić, gdzie jest. Po wyjechaniu z lasu, tak mniej więcej pięćdziesiąt kilometrów od Suwałk, <clears throat> droga znowu jest poprowadzona asfaltem, znaczy drogą rowerową, asfaltową, obok drogi jakiejś wojewódzkiej. Czyli znowu nie można narzekać, nawet jeżeli jest przy drodze, to jest to oddzielone. No, przed miejscowością Płaska Green Velo ściągnęło mnie z y, drogi tej wojewódzkiej i wrzuca mnie w taką drogę bardziej szutrową wzdłuż jeziora, ale najpierw muszę zrobić zjazd, bo znak pokazywał, że ma on dwadzieścia pięć procent. Nie byłby taki tragiczny, tylko że podłoże jest dość luźne.
Jednak dobrze, że hamulce naprawiłem. O, mały postój, skoro jest taka okazja, żeby wejść na drewniany mostek nad tym ciekiem wodnym. Ja oczywiście się pomyliłem, nie jest to żadna czarna hańcza, tylko jest to już po prostu kanał augustowski. No, w Płaskiej skończyła się droga rowerowa, no kawałek za. Yy, I skręciłem w lewo, czy szlak poprowadził mnie w lewo od tej drogi wojewódzkiej. Jadę normalną jezdnią, normalną drogą, no, publiczną, ale no, bez ruchu. No. Nie wiem, czy mnie to jakieś chociaż jedno auto minęło. Nadleśnictwo Augustów, zgodnie ze znakami około dziesięć kilometrów do Augustowa. No, jestem na dziewięćdziesiątym czwartym kilometrze zrobionym w dniu dzisiejszym i podjąłem decyzję, że nocuję w Goniądzu. Zrobiłem już tam rezerwację, opłaciłem ją. No, tylko do Goniądza mam w tej chwili jakieś czterdzieści trzy kilometry jeszcze do zrobienia i zostało mi na to tak mniej więcej dwie i pół, no trzy godziny jazdy, no po widnemu, do zachodu słońca. O ile pierwszy odcinek, no to jest w zasadzie jazda asfaltem, więc to nie ma problemu. O tyle później to jest droga przez, yy, Bieszcz-, yy, no, przez Park Narodowy, przez Biebrzański Park Narodowy i nie mam pojęcia, jaka tam jest nawierzchnia. No, jadę w tej chwili drogą, która przecina yy, Biebrzański Park Narodowy. Yy, no jest to park o zupełnie innym charakterze niż ten, który, no niż Wigierski Park, z którego wyjechałem. No jest tu też pięknie, tylko popatrzcie, jak sfotografować w sposób y, ciekawy no tego typu krajobrazy.
Płasko, podmokło, no kolorowo, no, no ale płasko. Więc robienie tutaj jakichś ciekawych zdjęć krajobrazowych, no to już jest mistrzostwo. Dobra, zostało mi jeszcze dwie dychy. Wsiadam na rower i chyba przed zachodem słońca zdążę. No, kończy mi się dzisiaj piąty dzień podróży. Dzisiaj znalazłem zakwaterowanie w dworku Baranówka na Dawi- w Dawidowiźnie. No taka fajna nazwa miejscowości niedaleko Goniądza. Dzisiaj mi wyszło sto trzydzieści trzy kilometry przejechane i w podróży spędziłem praktycznie jedenaście godzin. No oczywiście z przerwami, które tam były, ale no i od startu do, do mety, czy do dzisiejszej kwatery wyszło mi jedenaście godzin. Zakupy zrobione, serki kupione, bułki kupione, na jutro zapas też jest, także można jechać. No tylko muszę jutro pamiętać, że jest sobota, później będzie niedziela, niehandlowa, czyli jutro muszę zrobić duże zapasy jedzenia na całe, na całe pojutrze. A teraz, no co, kolacyjka, jakaś tam krótka relacja na fejsa, no i spanie. Dzisiaj start opóźniony, już ósma minęła, ale musiałem zmienić plany z trasy. Nie jadę na Tykocin i, i Białystok, bo po prostu jest sobota, nie ma y, szans, żeby znaleźć jakieś miejsce zakwaterowania. Po prostu wczoraj cały wieczór szukałem noclegów, nic nie ma, no oczywiście w rozsądnych cenach. Y, dlatego postanowiłem, że jadę do Sokółki, czyli y, no prawie prosto na wschód, objadę Białystok od wschodniej strony, nie będę przez niego przejeżdżał.
Teraz skręć w prawo kierunek drogi sześćset siedemdziesiąt.
O, i w Sokółce y, mam już zarezerwowane, y, opłacone miejsce. No, po paru kilometrach <clears throat> asfaltu takiej średniej jakości, no, zjechałem na piękne, szerokie, ubite szutry, no, w takich rolniczych sceneriach. Jak widać, mgła już zeszła, słońce idzie w górę, a niebo jest w zasadzie błękitne. No, tam odrobina jakichś wysokich chmur się tylko tam poniewiera, ale pogoda prawdopodobnie będzie dzisiaj słoneczna.
Dotarłem do Korycina, w sumie niewielkiego miasteczka słynącego z serów. No i jak dla mnie z kolejnego wybetonowanego rynku. Jak można tak spaprać przestrzeń? No i opuszczam Korycin i teraz w zasadzie <clears throat> najbliższą, większą miejscowością już będzie Sokółka. No wreszcie przed samą Sokółką, jakieś dziesięć kilometrów, trasa zmieniła swój charakter. Zjechałem z dróg asfaltowych, tych takich samochodowych, na jakąś drogę poprowadzoną przez las. Bardzo fajna, szeroka, twarda. No ma od czasu do czasu dziury, ale to nie jest problem. No i prowadzi przez las, czyli to, co lubię najbardziej. No, droga przez Puszczę Knyszyńską, jakieś dwanaście trzynaście kilometrów przed Supraślą. No, wyjeżdżam powoli z miejscowości Supraśl. Znalazłem tutaj czynny Orlen, także uzupełniłem zapasy, wypiłem kawę. No i teraz jadę, szukam wjazdu na Green Velo, żeby wrócić z powrotem na ten szlak.
Dzień dobry.
Witam. Słucham?
Z daleka, daleko.
No, z Elbląga do końca Green Velo.
A, całą trasę naraz.
No tak, próbuję. No, po miłym spotkaniu na rynku z białostockim rowerzystą jestem znowu na trasie. Fajne są takie spotkania, fajnie się rozmawia. No tylko problem jest taki, że człowiek by już nigdy nie dojechał. Tu czas ucieka, ale kilometry się nie zmniejszają.
No, parę kilometrów po opuszczeniu Supraśla no, i w miejscowości Cieliczanka o, no, zaczyna się to leśne piękno. Wspaniałe szutrowe drogi i las. I czyż to nie piękna droga przez ten las po pięknym szutrze. I nie mogę sobie odmówić, żeby zatrzymać się i sfilmować przystanek autobusowy, który tu jest. Błękitna kropka i wnętrze statku kosmicznego. No można, można. Odrobinę chęci, dobrego humoru i jest jakaś fajna rzecz. Przekraczam Narew. Tutaj tak jeszcze maleńka, wąziutka. Duża się zrobi dopiero później. No, w miejscowości Eliaszki znowu zjechałem z Green Velo. Odpuściłem sobie robienie takiej małej pętli w kierunku Siemianówki, czy tam Zalewu Siemianowskiego. Byłem tam w tym roku w, no w lecie. Że tak powiem, atrakcji jakichś tam specjalnych nie ma. A wolę tą, nie wiem, godzinę wcześniej dojechać już na kwaterę.
Kontynuuj dziewięćset metrów. Za osiemdziesiąt metrów dotrzesz do celu.
No, dojechałem do celu w miejscowości Zabłotczyzna, do mojej kwatery.
Dotarłeś do celu.